Wielu osobom wydaje się, że aby nie wpaść po popełnieniu przestępstwa, wystarczy zatrzeć odciski palców albo robić wszystko w rękawiczkach. Tymczasem daktyloskopia, czyli właśnie badanie linii papilarnych, to tylko kropla w morzu technik, których śledczy używają do ustalenia sprawcy. Tak naprawdę nie ma przestępcy, który byłby w stanie zatrzeć za sobą wszystkie ślady. Chcecie wiedzieć, jakie szczegóły mogą Was pogrążyć? Zapraszam Was na listę 10 najciekawszych technik kryminalistycznych, które pozwalają znaleźć sprawcę. A jeśli oglądania tego typu rzeczy nie znacie końca, czy wiedzieliście, że od poniedziałku do piątku o godzinie 17 w TVN możecie obejrzeć nowy serial kryminalny Lab? Opowiada on o pracy oraz życiu pracowników laboratorium kryminalistycznego, którzy z wykorzystaniem najnowszych metod badań kryminalistycznych i najbardziej zaawansowanego sprzętu rozwiązują najtrudniejsze zagadki kryminalne. Każdy odcinek pokazuje śledztwo i jego tajniki w jednej konkretnej sprawie kryminalnej, która pod koniec odcinka zawsze zostaje rozwikłana, a sprawca namierzony. Zbieranie dowodów, wykrywanie najmniejszych śladów i ich szczegółowa analiza to wszystko znajdziecie w nowym serialu TVN. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie, tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer 10. Przestępcy zazwyczaj zacierają po sobie ślady. Niestety często nie zdają sobie sprawy, że istnieją również tak zwane mikroślady, których zatrzeć jest nie sposób, gdyż zwyczajnie ich nie widać. Nawet najmniejszy odprysk lakieru z samochodu ofiary, jej włos z ręki czy niteczka ze swetra znaleziona w sznurówce waszego buta może pogrążyć was na całe życie. Numer 9. Ekspertyza termoskopijna polega na badaniu zmiany cieplnej w otoczeniu. Za pomocą termowizji śledczy są w stanie stwierdzić nie tylko czy ktoś siedział na kanapie, ale i czy nie domalował czegoś na obrazie, nie dopisał w dokumencie, czy nie uzupełnił odprysków lakieru po potrąceniu pieszego. Różne materiały bowiem przewodzą ciepło w różny sposób. Numer 8. Nawet nie wiecie, ile można wyczytać z waszego stylu pisma. Najlepsi grafolodzy bez problemu określą waszą płeć, wiek, stan zdrowia, a nawet zawód. Choć lekarza to chyba nawet przedszkolak rozpoznałby po piśmie. Każdy najmniejszy odchył w waszym piśmie może świadczyć o czymś, z czego nawet wy nie zdajecie sobie sprawy. Numer 7. Niektórzy przepowiadają przyszłość z fusów, niektórzy z wosku, a niektórzy przeszłość danej osoby na podstawie robaków, które żerują na jej zwłokach. Właśnie tym zajmuje się entomologia. Nauka badająca m.in. cykle życiowe owadów, będąca w stanie określić np. kiedy nastąpił zgon, wyłącznie w oparciu o gatunek zjadających was robaków, które jak widzicie z tego wykresu pojawiają się w różnym czasie. Numer 6. Balistyka to nic innego jak nauka o miotaniu i ruchu pocisków oraz rakiet. Swoimi początkami sięga już średniowiecza. Dzięki balistyce śledczy są w stanie określić, z której strony padł strzał, z jakiej odległości czy z jakiego typu broni korzystał przestępca. Bada się zarówno rany postrzałowe, ślady prochu na skórze, czy nawet fragmenty materiałów, jakie podczas lotu zebrała ze sobą kula. Numer 5.
Fotografia kryminalistyczna to nie tylko robienie fotek z miejsca zdarzenia. To również m.in. badanie w podczerwieni, będące w stanie ujawnić np. niewidoczny gołym okiem usunięty chemicznie tekst pisany, czy badanie w ultrafiolecie, zdolne do rozpoznania niewidocznych umiejscowionych pod skórą zasinień oraz krwiaków. Numer 4. Biomechanika to można powiedzieć taka balistyka, której głównym przedmiotem badań jest jednak żywy organizm. Najczęściej stosuje się ją w przypadku upadków z wysokości, ze schodów czy wyskoków z pędzących pojazdów. Dzięki biomechanice można m.in. ustalić, czy osoba z okna wyskoczyła sama, czy na przykład została wypchnięta siłą. Numer 3. Przestępcy, strzeżcie się również pyłków roślin, które nie wiecie kiedy, nie wiecie gdzie, osadzają się w waszej odzieży. Ich analizą zajmuje się palinologia kryminalistyczna, która jest w stanie określić, kiedy i gdzie zetknęliście się z roślinnością, na przykład kwiatkami w domu ofiary, którą przyszliście odwiedzić nieproszeni. Numer 2. Bardzo popularnym pojęciem w kryminologii jest tak zwany modus faciendi, oznaczające ludzką skłonność do wykonywania takich samych czynności w podobny, zrutynizowany sposób. To jest na przykład każdorazowe usuwanie odcisków palców chusteczką nawilżoną octem. Analizując sposób działania przestępcy w prawidłowy sposób, jesteśmy w stanie wytypować lub też wykluczyć podejrzanego z danego przestępstwa. Numer 1. O pobieraniu odcisków palców, czyli daktyloskopii, każdy słyszał i zapewne też doświadczył. Ale czy wiedzieliście, że istnieje też coś takiego jak cheiloskopia? W odróżnieniu do tego pierwszego, w cheiloskopii pobierane są odciski waszej czerwieni wargowej, innymi słowy śladów ust, które podobnie jak linie papilarne są indywidualne dla każdego człowieka. Jednak w przeciwieństwie do linii papilarnych zmieniają się co około 10 lat. Okej, i tym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam Wam jeszcze o nowym serialu kryminalnym Lab, w którym poznacie o wiele więcej ciekawych technik kryminalistycznych. Serial możecie obejrzeć od poniedziałku do piątku w TVN. Dostępny jest również w serwisie player.pl. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku na Planecie Faktów. Cześć!